Cześć, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Bartosh, a to, moi drodzy, jest gra Dying Light. E, bardzo długo czekałem na tą grę, już od dość dawna zapowiadałem, że planuję w nią sobie zagrać. E, wczoraj akurat udało mi się zakupić i dzisiaj mm, mogłem pobrać tą grę i sobie e, zagrać i przy okazji nagrać. Moi drodzy, ja tutaj zapoznałem się z tymi opcjami i z tymi wszystkimi dodatkami, które widzicie. Nie klikałem jeszcze magicznego przycisku rozegraj kampanię. Na samym początku powitał mnie naprawdę genialny wstęp w postaci takiej jakby cutscenki opowiadającej, na jakim aktualnie etapie jest gra, na zasadzie o co w ogóle tutaj chodzi, tak? Czyli jesteśmy um, gościem, który e, będzie znajdował się w, w mieście Harran, które zostało opanowane przez niezidentyfikowaną chorobę, e, która przemienia po prostu ludzi w potwory, czyli zombie. Jak zapewne zauważyliście, mam tutaj ten tryb Zostań zombie. E, niestety nie udało mi się dotrzeć do informacji, e, czy wszyscy mają ten tryb, czy tylko osoby, które zakupiły grę w preorderze, czy jak to tam wygląda. Nie interesowałem się tym, ale jest to bardzo fajny tryb, gdzie możemy na przykład ze znajomymi zagrać sobie na zasadzie takiej, że trzech naszych znajomych jest tak jakby ludźmi, którzy nas szukają, a my jesteśmy takim nightcrawlerem, czyli takim zombiakiem, który naprawdę jest groźny i, i, i bardzo szybko się wspina. I możemy sobie tutaj pograć po sieci. Ja sobie tutaj również zajrzałem, moi drodzy, w opcje. Tutaj, jak widzicie, wybieracie sobie, tak, czy chcecie grać na lanie, czy chcecie grać tylko ze znajomymi, czy ma być to gra prywatna, czy ma być to gra publiczna, tak. Um, ja biorąc opcję jednego gracza, mam do wyboru tylko i wyłącznie możliwość grania kampanii, także tutaj nie mogę sobie wybrać, kiedy ma być inwazja i tak dalej, i tak dalej. Co najśmieszniejsze, mój komputer jakoś już nie zadziwia swoimi osiągami. Ma już około dwa lata, odkąd go kupiłem. Plus, moi drodzy, gram na karcie A M D Radeona. A dobrze wszyscy wiemy, że Dying Light i Techland wspomagają się silnikami Nvidii. <laughs> Nawet tutaj, tak? Głębię ostrość dostarcza Nvidia GameWorks. No, gra jest nastawiona raczej na, na, na karty Nvidii. Słyszałem, że z kartami A M D mogą być problemy, czyli bardzo duże spadki F P S-ów. Jeżeli to nastąpi, to oczywiście ja gdzieś tam zmienię sobie te opcje, bo widzę, że gra ustawiła mi opcje w miarę wysokie, tak? Mam tutaj wysoką jakość tekstur, cieni i tak dalej. Zobaczymy, jak to będzie w ogóle się nagrywało. E, sterowania w ogóle nie zmieniałem.
Jedyne co włączyłem, moi drodzy, to napisy, bo ja bardzo lubię gadać podczas swoich odcinków i nie zawsze usłyszymy to, co ktoś mówi. I tutaj na samym początku muszę powiedzieć, że dubbing na razie jest ok. Tutaj oceniam go tylko po tej cutscence, która była na początku. Zobaczymy, jak to prezentuje się w grze. Także myślę, że już możemy sobie rozpoczynać, moi drodzy. Dobrze. My tutaj będziemy tryb jednego gracza raczej, no, na razie. No i zobaczmy, nowa gra, moi drodzy. Już wita nas kolejna cutscenka.
H U D aktywowany. Rozpocząć odprawę. Dane na temat celu. Kadir Sulejman. Lokalny polityk zatrudniony do utrzymania spokoju po wybuchu epidemii. Jego brat Hassan zginął w wypadku powiązanym z zarazą, zanim zdołaliśmy go ewakuować.
Okej.
Sulejman wini G R E za śmierć Hassana. Wykradł bardzo ważny plik, którym teraz szantażuje G R E i opublikuje go, jeśli cokolwiek mu się stanie. Dane na temat celu. Wykradziony plik. Zawiera niekompletny proces przygotowania leku na wirusa.
Kurczę, myślałem, że jedziemy jakimś autobusem, <laughs> a my lecimy samolotem.
Wyprodukowanie go w obecnej postaci dałoby prawdopodobnie silnie trującą substancję. Ponadto plik zawiera pełny opis struktury wirusa. Jeśli ktoś zdecydowałby się go produkować, kosztowałoby to życie wielu ludzi. Plik trzeba odzyskać. Dodatkowe informacje, bieżąca sytuacja. Sulejman przekazał plik nieznanemu odbiorcy z instrukcją opublikowania go na jego polecenie. Aby temu zapobiec, zagłuszamy sygnały z miasta, dzięki czemu nie ma ryzyka opublikowania dokumentu.
Mhm.
Radio, które otrzymałeś, jest w stanie przebić się przez zagłuszanie. To jedyna możliwość kontaktu, nie strać go.
Mhm.
Sulejman zszedł teraz do podziemia i zaczął używać innego imienia. Mamy powody przypuszczać, że przewodzi jednej z dwóch głównych grup działających w mieście. Powtarzam, masz znaleźć Sulejmana i zlokalizować wykradziony plik, aby ocalić ludzkość od katastrofy niewyobrażalnych rozmiarów.
Dokładnie, moi drodzy, i to jest nasze zadanie. E, także do... przyznam szczerze, że jest to dosyć ważne zadanie, bo tutaj mowa o ratowaniu ludzkości, tak? Okej, w porządku, moi drodzy. <clears throat> Z tego, co prawdopodobnie widzieliście na, na trailerach gry i w, u innych osób, które miały...
Mówiłem, że to nie jest normalny zrzut.
Połamcie mu nogi. Potem zabierzcie do Raisa. Cofnąć się! Wszyscy! Przestań! Hałas je przyciąga.
Pięknie. Zaczęło się... Perfekt.
Do tyłu! Do tyłu!
Okej, uratowaliśmy się poprzez strzał z pistoletu.
Kurczę.
Dawaj! Sprężamy ruchy!
Jeszcze jakiś inny gościu? No, to jest jakaś...
Zabierzmy go z ulicy!
To jest jakaś grupka, z którą chciałbym się wozić po mieście. Oni przynajmniej mi pomogli, a tamci mnie napadli. O kurde, ilu ich jest.
Otwórz te drzwi!
Początek jest genialny, naprawdę. O! O, Amir, niedobrze. Okej.
Wieża, mówi Jade. Szykujcie szpital. Mamy gościa z raną głowy i pogryzioną ręką.
O cholera, Amir ranny?
Nie. Amir zginął. Ale przyprowadzę kogoś, kto może przeżyć.
To nasz?
Zobaczymy.
Zwróćcie uwagę, moi drodzy, że ruchy warg postaci e, są chyba, ale tutaj to jest tylko moja spekulacja po tej cutscence, że ruchy warg postaci są dostosowane do polskiego języka, ze względu na to, że jest to gra Techlandu. Także, moi drodzy, um, fajne, fajne, naprawdę fajne uczucie, kiedy wiadomo, że jest to polska gra i została przystosowana do polskiego języka, a inne państwa niech się martwią, tak?
Sam go uszczypnij.
Jeżeli im...
Boisz się. Wcale, że nie. To go uszczypnij. Mrugnął! Co? Znowu mrugnął! A co jeśli to zombie? Zombie! Uciekamy!
Bardzo podoba mi się ten wstęp, bo tutaj wczuwamy się bardzo w, w tą rolę, utożsamiamy się z naszą postacią, znamy naszą misję, no ale jak widzicie, już po samym zrzucie nie jest łatwo. E, bardzo, bardzo podoba mi się grafika.
Cholera, mój łeb.
Jest po prostu genialna. E, jak widzę, na razie F P S-y są na całkiem zadowalającym poziomie. Okej. Oczywiście tutaj będzie to początek gry, czyli moi drodzy, pragnę was zapoznać z takim... Włącz. Dosłownie nawet tym tutorialem, który jest tutaj na samym początku, czyli jak wygląda ogólnie sterowanie, do czego mamy podpowiedzi. No, chcę, żebyście to wszystko wiedzieli, bo, bo podejrzewam, że tak samo jak i mnie, tak i was to ciekawi. A wśród widzów jest na, na pewno e, kilkanaście osób, jak nie więcej, które zwyczajnie nie będą miały okazji zagrać w tą grę, tak?
Śpisz przez trzy dni jak zabity, a potem straszysz dzieciaki? Doskonały start, trzydziesty pierwszy.
Gdzie jestem?
Jesteś w raju, nie widzisz?
Okej, starczy już żartów. Pokój sto dziewięćdziesiąt. Szef powie ci resztę.
Co znaczy trzydziesty pierwszy?
Pytaj szefa.
Okej. Prawdopodobnie może trzydziesty pierwszy...
trzydzieści jeden. To twój numer.
Okej. I ty co? Okej, porozglądajmy się tutaj troszeczkę. Widzę, że nie możemy e, robić tak jakby interakcji z e, osobami. A nie, możemy. Tylko z wybranymi niestety.
Przepraszam.
Twój numer. Jesteś trzydziestym pierwszym zarażonym. Ja jestem osiemnastym. Wszystko jest tu liczone. Jedna dawka antyzyny mniej. Jeden zarażony więcej. Jeszcze jeden biegacz martwy.
Okej. Czy to jest ta laska, która nas uratowała? Nie, chyba nie. Ona tamta nie była zarażona. Tamta wyglądała dużo lepiej.
trzydzieści jeden zarażonych, a zostało tylko siedmiu biegaczy.
Nie możemy stracić. Amir zginął przez tego gościa? Cicho! Walić cicho. Teraz on dostanie antyzynę Amira.
Walić cicho.
Hej, gdzie jest pokój sto dziewięćdziesiąt?
Na górze.
Hmm, hmm, hmm. Czyli, moi drodzy, tutaj społeczeństwo, które przeżyło, jest dzielone prawdopodobnie na biegaczy,
Dorwą nas po kolei, jednego po drugim.
którzy biegają.
A ty to?
Crane, e, trzydzieści jeden.
A, tak. Jak twoja głowa?
Głowa?
Łapię. Słuchaj, póki szef nie powie, nie mam cię na liście. Leć więc z nim pogadać, żeby coś zacząć działać. A teraz wybacz, ale...
Mhm. Okej, mamy sto osiemdziesiąt. Aż musimy odnaleźć spokój sto dziewięćdziesiąt, który jest na, na górze. Bardzo fajny początek. Trochę, że tak powiem, niespodziewany.
Szukam szefa. Jest w środku?
A, to ty jesteś trzydziesty pierwszy. Wchodź.
Okej. Bardzo podoba mi się dubbing, jest fajny. Czasami ten dubbing jest naprawdę cienki, ale tutaj właśnie dzieje się powoli to, moi drodzy, o czym was ostrzegałem, że jednak na mojej karcie A M D e, mogą wystąpić spadki e, F P S-ów, tak? One są już nawet teraz dostrzegalne, a ja tutaj jeszcze nawet dobrze nie przyspieszam, ani nie wskakuję po budynkach, a już gdzieś tam te F P S-y spadają. No dobrze, kierujmy się do tego pokoju, nie będziemy tu kombinować.
Kalik, co to kurde za przestój?
Exit. Spotkajmy się z tym szefem, zobaczymy, co ma do powiedzenia. Ewentualnie, jeżeli dalej będzie te, w ten sposób będą takie spadki, to ja wtedy po prostu jakość tekstur nieco pogorszę, bo <laughs> na pewno nie odpuszczę tej gry ze względu na jakieś tam spadki. Także, moi drodzy, Rozmowa z szefem.
Hej, szukam... A ty tu rządzisz?
Co, że ja za młody? Masz problem z moim wiekiem?
Nie, ja... Chciałeś ze mną rozmawiać.
Tak lepiej. Czy ty cokolwiek pamiętasz? Wiesz, gdzie jesteś?
Rozumiem, że to jakieś schronienie.
Nazywamy to wieżą. Brecken i biegacze zeszli się tu jakoś parę miesięcy temu i tak tu sobie odtąd siedzimy.
Możemy pomijać cutscenki.
Szukamy zrzutów, zbieramy rzeczy i ratujemy ludzi.
Tak, chciałem podziękować tej dziewczynie.
No i słusznie. Gdyby nie ona, to od dawna gryzłbyś ludzi jak szalony. Twoja antyzyna kompletnie się potłukła. Jedno, co Jade uratowała, to twoje radio.
Właśnie, czy mogę jej odzyskać?
Szczerze, to ja go teraz bardziej potrzebuję.
Wierz mi, jest wręcz przeciwnie.
Dobra, weź se. Ty wiesz, dla kogo biegacze tak ryzykują? Dla takich jak ty. Przyjąłeś antyzymę, którą miał dostać kto inny, a nawet nie pożyczysz swojego sprzętu? Nie mam już czasu się z tobą pierdzielić. Nie mogę złapać kontaktu z jednym z naszych, bo wszystkie nasze radia są do dupy. Zrób coś dla mnie, dobra? Nie pokazuj mi się tu razem ze swoim radiem na oczy. Więc idź się przydaj gdzieś indziej. Nie tolerujemy leniwych ciuli w wieży.
Ej, ej, to nie fair, nie jestem leniem, ja tylko... Hej, szefie.
Daj se! Ten gość, co mówiłem? Siedzi na trzynastym piętrze, ale równie dobrze mógłby być pod ziemią. Wróć tu później. I nie jestem szefem. Za młody, pamiętasz? Ja jestem Rahim. Brecken tu zawiaduje.
Dobrze, moi drodzy, jak zapewne sami słyszycie, dubbing jest naprawdę genialny. Ja jestem dość wrażliwy na tym punkcie. Jeżeli dubbing jest słaby, to ja od razu bym po prostu się przełączył na wersję angielską. No niestety prawdopodobnie nie możemy tutaj zdradzić swoich celów każdemu, kogo spotkamy, że to radio jest nam niezbędne, że mam nadzieję, że się nie obrazi. Tutaj
Nie jestem leniem.
szefunio, czy tam pomocnik szefunia.
A znasz to? Co mówi zombie do swojej laski?
Poszukaj zaginionego ocalałego na trzynastym piętrze. Szkoda, że nie mogę jeszcze biegać, ewentualnie może nie wiem jak.
A ty gdzie się wybierasz?
Na trzynaste piętro, zdobyć coś dla Rahima.
Trzynaste? Kurczę, to będzie brudna robota. Ale cóż, tutaj każdy musi odrobić swoją działkę, no nie?
Zgadza się. Moi drodzy, podczas tego jak mówią i podczas jakichś takich cutscenek właśnie questowych powiedzmy, gdzie zdobywamy informacje na temat fabuły, na temat jakiegoś questa, ja będę po prostu wtedy się wyciszał, będziemy sobie spokojnie słuchać, czytać, żeby się zorientować co i jak.
Jezu, jak wielu ludzi tu umarło.
No, powoli się zaczyna.
Zwróćcie uwagę, że ta wieża, rzekomo w której się znajdujemy,
Tu Crane.
Czekamy na twój raport już od siedemdziesięciu godzin. Co się stało?
Straciłem na chwilę radio. Bez obaw, nie odkryli, kim jestem. Nie dotarłem jeszcze do przywódcy wieży. Nie znam jego tożsamości. Spróbuję wkraść się w ich łaski.
Zrozumiano. Mamy mało czasu, Crane. Pamiętaj o tym.
Jeszcze jedno, jeden z tych... ugryzł mnie. Nie mam objawów, ale tutejsi mówią, że jestem zarażony.
Lepiej więc, żebyś jak najszybciej znalazł jakąś antyzenę, prawda?
Hej! Hej! Pomocy!
Co jest?
Okej. No i proszę, mamy już pierwszą broń. Jest to gaz rureczka, jakaś fajna. Naciśnij shift, żeby pobiec sprintem. O. <laughs> Ten jest jakiś powolny. Hmm. Odblokowane osiągnięcie. Ten był jakiś cienki, moi drodzy. Ale spadki F P S-ów są, są spore. Także jeżeli gdzieś tam planujecie sobie kiedyś... E... Proszę, proszę. Quarantine zone, okej. Dopóki jesteśmy w pomieszczeniu, to raczej
Jezu, wszystko w porządku?
Uff, zaciąłem się! Uciekając przed nim! O Boże! Musiałeś go zabić, co nie? A, cholera! To był... To był mój brat. Chciałem go zobaczyć, dlatego tu przyszedłem.
Spokojnie, już dobrze. Sprowadzę pomoc. Rahim, tu Crane. Jestem na trzynastym. Słuchaj, ten twój człowiek mocno oberwał w walce z zombie.
O cholera. trzydzieści jeden. Polazłeś po Marka? Czy, czy tam jest bezpiecznie?
Wystarczająco bezpiecznie.
Okej, zostań tam. Wysyłam na dół Lenę.
na dół? To my nie jesteśmy, kurczę, na górze? Pomożemy mu, nie?
Leż spokojnie. Lena tu będzie lada chwila.
Gazę! Musisz znaleźć jakąś gazę! O, i alkohol! Daj razem! To zatrzyma krwotok. Uff, szybko, proszę!
Uspokój się, okej? Sprowadzę pomoc.
No i fajnie. Mamy już jakieś wstępne informacje, dodatkowe questy. Mamy też latarkę. Ciekaw jestem, czy ona ma jakieś ograniczenie. Wydaje mi się, że raczej nie powinna. Także mogę sobie tutaj z niej korzystać do woli. Bardzo mi się podoba ten początkowy etap gry.
Okej. Również podoba mi się to, że pomimo trzymanej gazrurki i widzę, że lewą ręką e, też wykonujemy pewne czynności, tak? Otwieramy jakieś skrytki, e, to latarka cały, <laughs> cały czas się świeci. Ciekaw jestem, czy trzyma on ją w ustach, czy ma jakąś taką latarkę na głowie, czy, czy o co tu chodzi. No nie wiem, nie, nie, nie będę się tutaj nad tym zastanawiał. Po prostu jestem dosyć przewrażliwiony na punkcie takich detali. Okej, zobaczmy. Nie, tutaj akurat... A nie, ale taśmę klejącą bierze lewą ręką. Dobra. Tutaj zapewne coś się dzieje. Okej, gwoździe. Kurczę, same dziwne takie rzeczy, moi drodzy. Taśma klejąca, gwoździe jakieś takie. O, jest i alko. Co tu się dzieje? Zwykłe drzwi, a nie możemy sobie nawet z nimi poradzić z buta? No, najwyraźniej nie są takie normalne te drzwi. W porządku. Tutaj musiała być konkretna masakra. Zresztą widać po, po otoczeniu i po tym, co się tutaj dzieje. Na szczęście, że tak powiem, mm, moja wiedza na temat początków w grze jest dosyć niezła. Trochę o niej poczytałem i wiem, że zombie e, za dnia są raczej niegroźni, są tacy bardziej powolni. Okej, mamy gazę.
Okej, to wszystko, o co poprosił Mark. Spróbujmy szczęścia.
Są raczej powolni, e, także nie ma się tutaj... Proszę bardzo, elektronika. Nie ma się czego obawiać. E, trzeba tutaj przeszukać praktycznie każdy zakamarek. Moi drodzy, <laughs> nie wiem, czy zauważyliście, ale aktualnie na moim kanale pojawiły się już trzy gry. E, naciśnij I. Okej. Alkohol. Mamy tutaj wartość. Oczywiście wszystko możemy przełożyć na pieniążki. Później te pieniądze coś tam nam dadzą. Plany, zobaczmy. No mamy apteczkę z jednego alkoholu i gazy. Zróbmy ją. Ekstra. Bardzo fajnie, podoba mi się to, że możemy tworzyć przedmioty. Użyj apteczki, aby powstrzymać krwawienie u Marka.
Coś mi się nie wydaje, żeby to było zacięcie.
Okej, kto jest ranny?
On mocno krwawi.
Niech zobaczę. Gaza i alkohol, co? Dość prymitywne, ale działa.
Okej.
Okej, dziękuję. Zajmę się nim już.
No, to fajnie. <laughs> W sumie, że się przydałem.
Dobra robota, trzydziesty pierwszy.
Pomów z Rahimem.
Cicha woda, cicha woda.
Okej, widzę, że jak już pojawili się tutaj ludzie.
Hej, trzydzieści jeden. Nieźle jak na nowego. Może źle cię oceniłem.
Co było, minęło. Chcę się odwdzięczyć za ratunek.
Świetnie. Wdepnij więc do mnie. Musimy pogadać o twojej roli tutaj.
Mhm. Dobra, znowu window. Trochę mi to nie pasuje, bo w końcu gramy parkurowcem, dla którego wspięcie się na trzynaste piętro powinno być frajdą. E, dobra, tą latarkę to już chyba mogę sobie podarować. No ciekaw jestem, nie mogę się dojść...
Koordynuję te zrzuty.
Nie mogę się doczekać właśnie wyjścia na zewnątrz.
Dobra, załatwione. Bułka z masłem. Coś jeszcze?
Ha, niech pomyślę.
Rahim, czyś ty już doszczętnie zgłupiał, czy palma ci odbija? Omar mówił o twoim pomyśle na gniazdo. Ładunki wybuchowe? Serio?
Co? Wybuchowe? Ja nigdy bym nic tak...
Błagam. Nie umiesz kłamać, nigdy nie umiałeś.
Ja wiem, co robię.
Tak?
Mhm.
Myślisz, że jesteś gieroj?
Nie jesteś mamą.
To jest ta <laughs> Gieroj.
Nie, nie jestem. Mama nie żyje. Więc może byś był dla mnie trochę milszy. Jestem twoją jedyną rodziną. Szczególnie teraz, kiedy Amir zginął.
Okej.
Jesteś Jade, prawda?
Czyli siostra z
Tak.
Chciałem ci podziękować za ratunek i powiedzieć, jak mi przykro z powodu Amira.
bratem.
Zawdzięczam wam życie.
Tak. Zgadza się. Chcesz spłacić swój dług? Pilnuj, żeby mój durny brat też nie zginął. Żadnych eksplozji, Rahim.
Ach, te koligacje rodzinne, moi drodzy. Dobra, dawaj jakieś, jakieś
No.
I co?
misje.
Zdałem? Mogę poznać Breckena?
Weź się najpierw przebierz. Masz świeże ubranie w pokoju, numer sto dziewięćdziesiąt cztery.
Coś nie tak z moimi ciuchami?
Do roboty, jaką przydzieli ci Brecken, potrzebujesz czegoś solidniejszego. Daj znać, jak się przebierzesz.
Okej. Czy jak na razie, moi drodzy, gra polega głównie na takim właśnie e, wypełnianiu rozkazów na, na etapie tego budynku. sto dziewięćdziesiąt cztery. Okej. Ale ja bardzo, bardzo chciałbym już wyjść w końcu na zewnątrz. Chociaż być może rzeczywiście... Okej, to jest twoja skrytka. Możesz tu zmieniać stroje, a także przechowywać dowolne przedmioty. Gdy uzyskasz wyższy poziom przetrwania, otrzymasz dostęp do nowych strojów. Fajnie. Nakładamy czyste ubranko.
Okej. Chyba tyle. Możemy tu jeszcze sobie przechować jakieś tam przedmioty, ale nie będziemy się w to bawić.
Dobra, Rahim, jestem gotów. Gdzie znajdę Breckena?
Nie tak szybko, stary. Jak chcesz z nami zostać, musimy sprawdzić, czy się nadajesz. Zabieraj dupę na trening.
Trening? O czym ty mówisz?
Idź na górę. Już masz niedaleko.
Okej. Spotkaj się z Rahimem na dachu wieży. Zobaczmy.
Zbudowali mur w zaledwie trzy dni. Pamiętasz?
Pytanie... Nie no, raczej nie będziemy tędy się wspinać. Prawdopodobnie trzeba było pojechać tą windą. Strasznie szybko biegamy. To jest dosyć spora zaleta.
Całkiem miłe miasteczko, wiesz?
Piechotą też raczej nie, nie planuję iść. Tutaj się z Rahimem na dachu wieży. Kurde, jak się wszyscy na mnie patrzą. Patrzcie, czyli to jednak schodami trzeba chyba wchodzić. No nic.
Dlaczego zombie...
Dobra. No rzeczywiście schodami. To jakim cudem tu się na trzynaste piętro wyjeżdża?
Rahim, nie widzę cię. Gdzie jesteś?
Blisko. Hej, na co czekasz? Chodź no tu.
Okej, czyli musimy wykazać się swoimi... Naciśnij i przytrzymaj spację, aby skoczyć i złapać się krawędzi, na którą patrzysz. Pamiętaj, żeby spojrzeć na krawędź, której chcesz się złapać. Możesz wykonać tę akcję stojąc, idąc lub biegnąc. Kurczę, to trzeba też spojrzeć na nią? Nieźle. Okej, czyli to będzie... No i co? No, chyba jeszcze muszę się sporo podszkolić.
Na pewno ci się spodoba. Mamy tu piękny widok, bez dwóch zdań.
Spotkaj się z Rahimem na drugim budynku. Tam jest jakaś skrytka, ale nie będę... Jak mam potem przejść? Aha, już się wyjaśniło. No, moi drodzy, dla ludzi, którzy mają lęk wysokości, to może być ciężki etap. Ale że ja go nie mam, to jeszcze sobie pobiegnę z shiftem.
Okej.
Witaj na fitnessie. Na początek musimy cię nauczyć biegać.
Zaraz, jak to nauczyć biegać?
Rób tylko, co ci powiem, okej? Dobra. Skacz na te worki w dole.
Odbiło ci, zabiję się!
Nie bądź cykor.
Nie no, jaja sobie robisz?
No to patrz.
I to jeszcze tak na proste nogi?
Nie ruszaj się! Sprowadzę pomoc!
Haha! Jaja sobie z siebie robię!
Ty głupi gnoju!
Co? Nie znasz się na żartach?
<laughs>
No chodź! Skacz tu na dół!
Chryste, panie!
Okej, moi drodzy, myślę, że na tym etapie sobie zakończymy ten pierwszy odcinek. Nie chcę tutaj, że tak powiem, robić z niego jakiejś godzinnej przeprawy, a chcę naprawdę pokazać wam każdą minutę tej gry. I tutaj oczywiście informacja, że planuję nagrywać serię z tej gry, także po tym odcinku na pewno pojawią się kolejne. Postaram się, żeby pojawiały się jak najczęściej. Mam nadzieję, że uda się coś zrobić z tymi spadkami F P S, że może niedługo wyjdzie jakaś łatka do kart Radeon lub ewentualnie zmniejszy sobie poziom tekstur, ale na chwilę obecną myślę, że to jest bardzo dobry moment do, że tak powiem, zakończenia tego pierwszego odcinka, który tak na dobrą sprawę mm, dopiero mniej więcej od połowy pokazał nam, e, na czym ta gra polega i jak ona się zaczyna. Także moi drodzy, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, to oczywiście oceniajcie i komentujcie. Widzimy się w kolejnym materiale z tej i z innych gier. Pozdrawiam was bardzo, bardzo serdecznie. Trzymajcie się.